Nie lubię zawistych szmat. Nie lubię ich. Nie lubię, ile mam lat. Ja lubię zarabiać hajs. Ja lubię wydawać go sam. Spadła euro, a ja nie chcę być święty. Nie chcę porządnym być, ja nie chcę być grzeczny. Nie chcę, żeby kojarzony ten tekst był, że jestem niewdzięczny. Nie chcę zbawienia, nie liczę na bonus, nie czekam, aż ktoś mi przybije medal. Mam brudne sumienie, czysty mam fokus i robię co swoje, a resztę to jebać. Nie proszę o łaskę, nie szukam poklasku, nie będę się kajał za cudze zasady. Ja mówię o sobie, to bez cudzysłów, bo żyję to serio, nie dla zabawy. Znałem się z nią, znałem się z tamtą, znałem się z nim, znałem ze szmatą. Każdy coś chciał, nikt nie chciał prawdy, każdy miał plan, żeby mnie sprzedać. Różne charaktery, te same straty, inne twarze, ta sama jebana scena. Nie wiem, nie mogę sobie wyobrazić, że coś kiedyś miałem, a tego teraz nie ma. Znałem ich krótko, znałem za długo, myliłem blisko z chwilowym dymem. Dziś liczę straty, nie liczę ludzi, bo większość była tylko tłem w tym filmie. Spadła euro, a ja nie chcę być święty. Nie chcę porządnym być, ja nie chcę być grzeczny. Nie chcę, żeby kojarzony ten tekst był, że jestem niewdzięczny. Nie chcę zbawienia, nie liczę na bonus, nie czekam, aż ktoś mi przybije medal. Mam brudne sumienie, czysty mam fokus i robię co swoje, a resztę to jebać.